Jan Siarczyk, 1630 rok. Hej! Zbyszek Wajda. Przywiezieli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze.
Śliczna Panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała.
Dzień dobry Państwu, Szanowni Państwo. Sprzed naszej pięknej bazyliki mniejszej w Strzegomiu chciałbym w swoim imieniu, jak i księdza prałata, proboszcza parafii pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła w Strzegomiu oraz organizatorów Strzegomskiego Centrum Kultury zaprosić na spotkanie. Tak mało w tym roku spotykamy się, bo tak trudno spotkać się w takiej historii, w jakiej żyjemy, ale postanowiliśmy, że 19 w niedzielę, 19 grudnia o godzinie 16 spotkamy się tutaj przed bazyliką, by poczęstować się różnymi potrawami, które przygotuje 19 sołectw naszej gminy. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na wspólne życzenia, później poczęstunek, a na koniec o godzinie 17 w Bazylice wystąpi zespół Pieśni i Tańca Śląsk z kolendami. Myślę, że będzie to koncert podobny i piękny jak koncert Mazowsza, ale żeby było jeszcze ciekawiej, na początek kolendy zaśpiewa także zespół Kostrzanie. Wejście na koncert jest bezpłatne, z tym, że ograniczona jest ilość miejsc dla osób niezaszczepionych, natomiast osoby zaszczepione, które okażą się dokumentem, mają wstęp pewny. Zapraszamy serdecznie. Jeszcze raz, tak rzadko się spotykamy, ale tym razem na zewnątrz i w naszej bazylice bądźmy razem.